Happy New Year, Happy New Year, may we all have
Cześć, to Aktywne Giżycko. Mijający rok jest dla nas szczególny. To to właśnie w tym roku otworzyliśmy nasze stowarzyszenie, które ma zmienić Giżycko na lepsze.
Dlatego w nadchodzącym dwa tysiące czternastym życzymy Wam wszystkim dużo, dużo energii, powodów do uśmiechu, spełnienia marzeń i żebyśmy razem wszyscy byli jeszcze bardziej dumni z naszego miasta.
A wszystkim Giżyczanom życzymy szczęśliwego nowego roku.
Do zobaczenia, aktywne Giżycko!
Two, one, zero.
Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Na, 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 na. December is over, the old year has passed. At midnight we honor the new year at last. Intentions to follow and resolutions. We've holidayed well and had too much fun, so drink up tonight and celebrate the new day.
A naszej giżyckiej władzy szczerze życzymy dużo spokoju, ciepła i umiejętności wykorzystywania w pełni każdego dnia, w tym ostatnim już roku urzędowania. Pozdrawiamy, aktywne Giżycko. Nowy rok zaczynamy z wielką pompą. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!
Happy New Year. Na, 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 na. City lights twinkle, they sparkle and shine, and glow even warmer with good friends and wine. The twelve months of memories, the